Opłaty dla kierowców drastycznie wzrosną od nowego roku. Państwo szykuje gigantyczne podwyżki za wszystko, od prawa jazdy po tablice rejestracyjne. Niedawna podwyżka za badanie techniczne, która podniosła cenę z niecałych stu złotych do prawie stu pięćdziesięciu, to był dopiero początek. Państwo szykuje kolejną falę podwyżek, która uderzy w absolutnie każdego kierowcę i wejdzie w życie już w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Co zdrożeje? Właściwie wszystko. Za wyrobienie prawa jazdy zapłacisz sto piętnaście zamiast stu złotych. Za dowód rejestracyjny ponad sześćdziesiąt dwa złote, kolejnych kilkanaście złotych więcej zapłacisz za zwykłe tablice rejestracyjne. Nawet za komplet naklejek legalizacyjnych zapłacisz więcej. Ale prawdziwy hit i absolutny rekord drożyzny dotyczy indywidualnych tablic rejestracyjnych. Do tej pory kosztowały tysiąc złotych, a po zmianach trzy tysiące. To trzy razy więcej. Zdrożeje też dorobienie jednej zgubionej tablicy. Zamiast połowy ceny zapłacisz pełną. I tu zaczyna się prawdziwa wojna, która wykracza daleko poza zwykłe opłaty. Z jednej strony państwo tłumaczy, że stawki nie były zmieniane od kilkunastu lat. Z drugiej strony odzywają się wściekli kierowcy. Znowu sięga się do naszych kieszeni. To jest element większej wojny z kierowcami. Najpierw strefy czystego transportu, potem ukryte podatki w paliwie w imię klimatu, a teraz gigantyczne podwyżki opłat urzędowych. Krok po kroku próbuje się nas zmusić, żebyśmy się pozbyli samochodów. A ty? Co o tym myślisz? Czy to zwykła potrzebna waloryzacja starych opłat, czy może element szerszej, antysamochodowej polityki? Daj znać w komentarzu i zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.